Cześć! Dzisiejszy odcinek nakręcę na małej hali. Jest ona trochę mniej fotogeniczna, a przede wszystkim jest mniej miejsca, żeby się poruszać. Mam tylko taki mały korytarz, ale kręcę tutaj, ponieważ kupujecie od nas bardzo dużo materiału. I w związku z czym na dużej hali teraz robota wre, materiał trzeba wybrać, posortować, popakować, poukładać, poopisywać i wysłać. Jest to, no trzeba mieć miejsce, a też głupio, wiecie, kręcić kamerką, mówić tam jakieś kocopoły, <laughs> a tutaj kolega będzie gdzieś chodził koło mnie i ciężko pracował. No nie chcę po prostu przeszkadzać. Dobrze, kupujecie dużo materiału, więc stwierdziłem, że też pokażę, jak ten nasz materiał wygląda, jak jest pomalowany. Bo na większości odcinków pokazuję ten materiał w stanie surowym, no bo tak się u nas go kupuje. A stwierdziłem, że może to być też fajne nakierowanie dla kogoś, że no pokażę, jak takie drewno może zmienić kolor, zmienić swoją barwę i może to kogoś zachęci do dalszego <laughs> zakupu i będziemy mieli jeszcze więcej pracy. Testowałem środki firmy Koopmans, no my z nimi współpracujemy, mam też dostęp do darmowych próbek, więc je wykorzystałem. Co pomalowałem? Boazerię świerkową, którą myślę, że śmiało jeden do jednego można porównać do desek i do kantówek świerkowych. To jest po prostu inny profil, efekt po malowaniu będzie taki sam. I testowałem jeszcze na płycie sosnowej coś takiego. Czyli to jest ten produkt, on jest oczywiście w różnych grubościach, w różnych formatach. Czasami biorą go na meble, na jakieś blaty, stoliki, no różne różności. Zaznaczam jeszcze, że ten kawałek, ta próbka, to jest jakaś zapomniany kawałek płyty sosnowej, który na dworze leżał przez dłuższy czas. On się też porozklejał. Jest najzwyczajniej brzydki, żebyś sobie nie pomyślał, że my takie sprzedajemy. No właśnie on leżał, więc fajnie, że go wykorzystałem. No to czas pokazać, jak to wszystko wyszło. Zaznaczam jeszcze, że te próbki były tylko raz malowane i nie są tam jakoś idealnie, wiecie, zrobione. Dobrze, boazeria w stanie surowym. Następnie mamy boazerię też, wszystko to jest świerk i mamy tutaj tak od dołu jest dąb. Kurczę, te nazwy to wam na dole ekranu wyświetlę, bo nie pamiętam. Tu była sosna bielona, a tu był znowu jakiś orzech. I według mnie ten orzech wyszedł fantastycznie, jest wyśmienity. A zresztą też zauważyłeś pewnie, że ta sztuka jest szczotkowana dodatkowo, no i ta struktura drewna też robi robotę. No pięknie to wygląda po prostu. I jeszcze dwie próbki, tutaj jest aquachron bezbarwny i impregnat orzech brazylijski bodajże. Tak. Co warto zaznaczyć, że praktycznie przy wszystkich tych preparatach Mało zapachu było. Jedynie impregnat, no już faktycznie było czuć, że tam tej chemii jest więcej, że to mocno pachnie, a w pozostałości naprawdę fajnie się to malowało. I jeszcze mam dla Ciebie taką jedną poradę, że jak malujesz jakimś nowym kolorem, to zawsze fajnie sobie od spodu zacząć i od spodu na materiale zobaczyć, czy to faktycznie jest ten kolor, co Ci się podoba. Lecimy dalej. Sosna, klejonka sosnowa, tutaj w stanie surowym i znowu te same kolory. Już tylko sobie tutaj przejdę, albo nie, bo światło zasłaniam. I tutaj jest tak, to jest to samo co to, czyli to był ten orzech, co mi się tak fantastycznie podobał. Następnie jest sosna bielona, potem jest dąb, potem jest ten impregnat orzech brazylijski i tutaj ten bezbarwny aquachron. I jeszcze z drugiej strony pokażę, jak to wygląda na tym szczotkowanym drewnie. Też wygląda według mnie to bardzo ładnie. Aha, i mam jeszcze w sumie na sośnie takie próbki, co kiedyś dla siebie robiłem, lakieru. Myślę, że nie będziesz widział dużej różnicy w tym momencie, ale fajny jest olej woskujący surowe drewno, bo on też nam daje taki efekt, muszę sobie to poprzestawiać, takiego bielenia i bardzo podobnie przypomina to surowe drewno i ta próbka już ma 1,5 roku i widać, że ten kolor się utrzymuje, bo właśnie musisz wiedzieć, że z czasem i no, ze słońcem zmienia się kolor drewna, każdy gatunek drewna się inaczej zmienia. Jest zresztą o tym odcinek, gdzie pokazuję te zmiany, także zapraszam do oglądania. Z drewnem i z kolorami jest tak, że można uzyskać naprawdę ciekawe efekty. Drewno można pomalować wielokrotnie, raz, dwa, trzy, można je szlifować, można je następnie, jak jest satyniarka, to co? Szczotkujemy, można je szczotkować przed, po, żeby uzyskać no, niestworzone efekty. Życzę Ci samych udanych zabaw, samych udanych eksperymentów. I co? Klasycznie, jeżeli temat drewna Cię interesuje, to zapraszam do subskrybowania tego kanału, a jeżeli w drewno chcesz się zaopatrzyć, no to nasz sklep internetowy stoi otworem. <laughs> To wszystko na dzisiaj. Dzięki za uwagę. Cześć.